Mama. Pięknie. Mama. No, troszkę ci nie idzie to mama. A powiedz baba. Baba. Albo ja, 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 ja. No, jak mówisz ja, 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 ja. A co ty robisz z rajstopką? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Co z tą rajstopką robisz, hej? Co ty robisz? Ty łobuzie! Ty łobuzie! Ale z ciebie łobuz! Ty łobuzie mały! Co robisz? Co ty, kochany, robisz z rajstopką? Myszko! Ty świnko mała! Oj, chyba cię zjem! Chyba cię zjem, chyba cię zjem, chyba cię zjem! Chyba cię zjem! Popatrz. Idzie rak. Nieborak. Jak ugryzie, będzie znak, będzie znak, będzie znak. Mały pajączek po rynnie wspinał się. Hop, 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 hop.